Bywało gorzej.
Gdzie w bagażniku?
Już, momencik. Tam po prawej stronie w tym schowku. W bagażniku.
Okej.
15 oddalam się chwilowo z miejsca rabunku.
Wszystkim ile? Minuta?
4.
4 minuty, tak?
Tak, 4. Chcemy zebrać jeszcze świeże mięso stąd.
A zrobi ktoś burgerka świeżego? Jeszcze dla mnie?
Tak się składa, że zrobię.
O, super, to 4 minuty. Załatwiony, deal.
Powinien być jeszcze ciepły.
It's all good.
Jest okej.
Słuchajcie, jak będziecie wychodzić, krzyknijcie, krzykajcie, że kurwa ten gruby to pojebany ten. Pojebany policjant i wiecie, ciężko z nim negocjować. Wiecie o co, no.
tak Powiem, dobra, tak żebyś miał.
Dobra, super. Będą wychodzić, wychodzą, wychodzą.
Chory jest, nie da się negocjować.
Ja pierdolę!
Skąd wy gadacie?
Celuję do niego cały czas.
Spokojnie, spokojnie, nie, dobra, spokojnie, nic wam nie zrobię.
Wyszedłem z niego, kurwa, co za gość! Pojebany policjant!
O Jezus Maria, nie byłem taki zły!
Zajebie cię! Schowaj się, bo cię zapierdolę!
Słyszysz mnie, Sławino?
Tak, ja cię słyszę, ale Soni nie słyszę.
Sonia.
Sonia się zapatrzyła w drzewo.
Wow. Czesio i B, tutaj stoi Burzyk, tutaj stoi Kinia od Buliego.
Co ty kurwa mówisz? Pojebało cię?
Zajebiście, kurwa.
Dobra, jesteście idiotami chyba, jak mnie słyszeliście. Słyszeliście mnie?
Jesteś pierdolnięty.
Dobra, jebać cię Spadino, kurwa. Ja się ciebie pytam, czy mnie słyszysz, myślę, że mnie jest... A, chuj wam w dupę, idę
No przecież powiedziałem!
Cześć, Amir.
No i super.
Dziękuję bardzo za pomoc! Najlepszy szpital Los Santos! Los Santos!
Jezu!
Tak jest, tak
Idziemy, idziemy, idziemy. No, naszą. Patrz, jak teraz przyśliznę się.
Co ty robisz, no? Gniotłeś mi, no.
Ja nie mogę!
Zajebać się.
Nie, nie! A!
No i co ty na to? No i co myślisz, kurwa? Że Freda porobisz? A tu Fred porobił ciebie?
Latałem.
Jeżeli kurwa samolot działa na zaniki pamięci, to mam nadzieję, że mapa zaniknie.
Czyli grubego szukamy. No dobra. Dobra.
I tak pojadę.
Jak będę widział go, to daję znać.
Zawsze się znajdą ludzie tacy idioci jak na przykład Giorgio Ulani w tej grze komputerowej, którzy nie dadzą ludziom spokojnie czegoś podgrywać, tylko zawsze coś spierdolą.
Już nie daje w nos. Lecimy koło tu hangaru, ale chyba zdziwiłem ludzi troszkę paru. Przychodzi obok mnie ta tu dziewczynka, Maciej Janusza Wyspowego tu Tymka, no bo nie śmierdzi mu chyba tutaj z japy i najlepsze w tym mieście Janusz robi tu rapy. Ło! Zrobiłem się czerwony, ło! Jestem zadowolony, ło! Choć słów jest tyle najlepsze. Janusz Oczywiście te frestyle.
Jak oni to przenieśli?
Dobra, na kasa najlepszy to jest żur. Obok mnie chłop zawsze mówi bonjour, bo Janusz lubi dawać tutaj te całuski, a jego język powszedni to język jest francuski. Ło! Lubię jeść sobie kurczak ryż.
Ogarnę to kiedyś,
To oczywiście jest Paryż. Ło! Janusz chłop elegancja, jego kraj pochodzenia to jest kurwa Francja. Ło! Grożą chyba tu pogłoski. Janusz pochodzi oczywiście z Polski. Janusz lubi sobie
Podnoś się do góry ręce, do góry! Podnoś ręce do góry, kładzie się na ziemi! Na ziemi! 01 zablokowali tunel. Kierowca uciekł na motocyklu.
Czekaj, czekaj.
50 koła, będziemy do ciebie przychodzić.
Już nie ruszaj się.
Nie wpychaj mi języka do ust, co?
Nie, Luna, nie będę nic robić bez twojej zgody.
Nie no, ja się zgadzam.
O kurwa. I co ci mówiłem? Najlepsza? Najlepsza. Ale.
Polika.
Co ty kurwa?
Pamiętam, coś takiego.
A ja robiłem też kasetkę?
Ty robiłeś też kasetkę?
No ty zapytałeś się, powiedziałeś, że
Co się dzieje? O, chwila. Oj, czekajcie, bo wsparcie potrzeba. Co ty robisz?
27 plus 1, 7, 6 na to 90
No generalnie sprawę mam do państwa.
Aha.
Również. 490.
Wiedzą państwo co, po prostu potrzebuję czegoś do zjedzenia, generalnie jest bardzo ciepło i jako wasz zawód zaufania publicznego postanowiłam, że spytam o coś do picia.
Mhm. A ten czemu za nami leci? Zaraz!
A, to jest mój szef, chyba chce mojego zwrotu.
Wiem. A, no to już. Chwila, bo ja jest... A czyli ty ją chcesz z powrotem?
No.
A dobra.
A co chcieliście jej zrobić?
No bo wiesz co, wsiadła mi do auta, chciałem ją na komendę wziąć. Potrzebujesz jedzenia, serio?
To mogę tą wodę poprosić?
27 plus 1 podjeżdżałem na miejsce 90.
Masz ten i ten. Muszę jechać na zgłoszenie.
Super, dziękuję.
2 9 2 3, z wokół.
Nie no kurwa! <laughs> Szybka przerwa na picie.
Szeryfie, proszę kontrolować cukier!
Proszę mnie tutaj wesprzeć i powiedzieć, czy to jest prawda. Choroba, która polega na tym, że człowiek zasypia w nieoczekiwanym momencie, nazywa się nekrofilią, prawda?
Pan powtórzyć?
A, przepraszam. Czy może pan potwierdzić, że choroba, która powoduje, że człowiek zasypia w nagły sposób, nazywa się nekrofilią, prawda?
Nie do końca. Jest to trochę coś innego, ale pominiemy ten temat, myślę.
A jak to się nazywa?
A pan w ogóle wie, co to znaczy słowo nekrofil? Bo tak pan wydaje,
Ja jestem z Francji, mademoiselle, to ja może mam, nie ogarniam.
Pomylił pan to z narkolepsją, proszę.
To ja wezmę pana na
O cholera, przepraszam, mam bardzo niewygodny telefon do dzwonienia. Słuchaj, jestem narkoleptykiem, nie jestem nekrofilem, przepraszam.
Tak.
Czy tu masz teraz dziecko,
Narkoleptyk.
I ty już odpowiada!
Kurwa, nie wierzę, ja pierdolę, jeszcze mi się wysłał Twitter, ja pierdolę, ała.
Tak jak powiedziałem dosłownie minutę temu, im mniej wiesz, tym lepiej śpisz.
To musi być twardszy. Może w agregat pierdolą.
Wysiadasz!
O kurwa!
Podajcie, podajcie, się!
Gadem, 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 gadem! Bierz go naszego, bierz naszego.
Szybko, zbieraj go szybko.
Ty, bo dziecko nam z tyłu umiera, nie wiem, czy wiesz.
No właśnie, kurwa, lepiej się pośpieszyć.
No, nie boję się ciebie i co? Dawaj, strzelaj, no.
Masz za plecami moich ludzi, skurwielu.
No, i też się nie boję, bo ich nie widzę.
Dobra, mów kto to.
To zgaduj, zgaduj.
No, zgaduj, zgaduj.
Pokażę wam coś, spójrz, jaki tu będzie trening wytrzymałościowy dla Ride-Alongu. Wsiadać tam Już.
Kapitan na środku.
Tak, to pierw musisz...
Oj, oj, oj.
Nicole, teraz ja wsiądę. Zapraszam, kapitanie.
Dobra. Jak tam, panowie? Żyjecie sobie dobrze?
O, jest kapitanie.
Macie czym oddychać?
Tak, wszystko w porządku. Panie szeryfie, najgrubszy w całym mieście.
Ale jak mi dasz burgera weget, to jedziemy do więzienia.
Skąd pan wiedział?
No i... Dobra, bierzemy go, kurwa, na komendę.
Nie, spokojnie, spokojnie, panowie, spokojnie.
Bierzemy go na komendę.
To był żart, to był żart.
No ale już wege burgery,
mam Heartstoppera, mam Heartstoppera, mam Heartstoppera!
Jak Jak można jeść wegetariańskie jedzenie?
Mam Heartstoppera! Mam Heartstoppera!
Co pan wymyślił w ogóle? To jest przestępstwo największe na świecie.
A obok, o, są.
Chce ktoś ci psika?
Nie, są w GG.
<laughs>
Ja pierdolę, no.
O cholera jasna, ty, kadet, bo mi cipsik spadł pomiędzy twoje nogi, weź mi podaj.
Już podaję sobie. Dobra, jedną ręką, o, proszę.
O, dzięki.
Ale bym coś przekąsił, nie ma...
O kurwa!
Jezus Maria, cały pan jest?
Z telemarkiem.
Strzały w nocy, karetki pod blokiem. Pierwsza pomoc, szary jeep z węclogiem. Krople krwi, cały zalany chodnik. Znowu chodzi o kwit, architekt zbrodni. Nie jeden nie wierzy już w Boga, wierzy tylko w martwych króli. Darcie mordy, cichy tłumik, całuje się.